Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Zobaczcie, jak nasz taras wyglądał, kiedy pierwszy raz w jakiś e, trochę cieplejszy dzień wyszliśmy na taras po zimie. Jak widzicie, dużo tutaj było do zrobienia. Postanowiłam zainspirować się trochę czatem G P T, żeby stworzył mi wizję trochę bardziej przytulnego miejsca i tak oto powstał ten obrazek. Nie odniosłam się do tego jeden na jeden, bo wiadomo, nie da się zrobić tak idealnie, ale postanowiłam pójść na zakupy do Dealza, do Pepco, do Aldika i pokupować różnego rodzaju dekoracje na taras. Co kupiłam i co skąd jest, pokazywałam Wam w poprzednim filmie z zakupami właśnie na taras i na balkon. Tutaj tylko dogrywam Wam taką moją pogadankę, ponieważ niestety materiał z całego pierwszego dnia pracy na tarasie, z pielenia, obcinania liści, wyrzucania jakichś kwiatów, które no już w tym roku nie zakwitną, mi um, zaginął. Także zobaczycie tutaj dosłownie za momencik już drugi i ostatni dzień zmian, ale mam nadzieję, że film Wam się spodoba. Dzień drugi, przedostatni. Idziemy tutaj działać dalej, porozstawiać. Tutaj fajnie wypieliłam, wszystkie kwiatki są, ale te średnio tak się też przyjęły, nie wiem dlaczego. Muszę po takie malutkie jakieś takie jednoroczne podjechać. Melonia tutaj podlewa, dzisiaj jest tak dziesięć stopni, ale wczoraj zmarzłyśmy nad morzem, więc no, brawo, podlewaj. Mm, tutaj dziewczyny jest piaskownica, a tyle zebrałam śmieci, bo chyba Wam tyle już nie nagrywałam, bo padła mi bateria, więc dobra, lecimy teraz tutaj z rozstawieniem. Tak. Na pewno w dalszym ciągu mam za mało <laughs> kwiatków, muszę pojechać do Leroy, ale chyba już przed publikacją tego filmu mi się nie uda. No nie wiem, czy dzisiaj jeszcze to zrobię, bo dzisiaj już jest piątek. Tak wszystko na ostatnią chwilę, no ale wiecie, w życiu tak to bywa, że nie wszystko się da zrobić od razu. Na YouTubie wiem, że jest inaczej. Mamy tutaj kwiatuszki takie. Zapomniałam, jak one się nazywają. Tu mamy pelargonię. A jeny, zapomniałam. Ale moja babcia je zawsze miała w ogródku, więc stwierdziłam, że wezmę. No na pewno nie mam do donic kwiatków, chyba że te pelargonie wsadzę, bo one i tak na zimę nie mogą być w ogrodzie, także troszkę tu porozstawiam, a pokażę Wam, jak to w ogóle wygląda.
Tutaj wyciągnęliśmy już meble, będziemy je jutro myli, bo w niedzielę mamy gości na ogrodzie. Tutaj, jak widzicie, już jest wszystko posprzątane, oprócz właśnie, tutaj był parasol, oprócz podłogi. No tutaj niestety nie udało się, o, o tyle, o ile groszek chyba przeżył. Mięta to jest wdzięczna. Już, kochanie, pietruszka, zaraz ją oskubię, ale truskawki niestety nie przeżyły i już też nie da się kupić. Także wyrzucimy je i z czasem coś innego tutaj po prostu wsadzę.
I tak tutaj wygląda skończony kącik. Jak mówię, my sobie w niedzielę to wszystko pomyjemy, ale już chciałam wam pokazać. Jedyne co, to muszę jechać po kwiaty, więc jeszcze po nie pojadę i na pewno to zobaczycie, bo jednak jest ich zdecydowanie za mało. Nie mam na przykład tutaj do tej pięknej konewki doniczki. Tutaj powiesiłam ten łapacz snów, są poduszeczki, parasol jest do umycia. Tutaj powiesiłyśmy razem z kotkiem te kwiatki. I jeśli jeszcze dostanę w Dealzie, bo widziałam, że w Dealzie też są te doniczki, to może też je jeszcze zakupię na tą stronę. Wolałam to podzielić, bo tu i tak meble kiedyś przestawimy, jak będzie lato, żeby basen był, więc na razie tak o. No i tutaj mamy grill jeszcze do umycia i tą, ten mebelek, ale kwiatek już jest pelargonia i tutaj obok też muszę coś wsadzić, żeby było tak, no jakby to powiedzieć, pełniej, ale i tak już mi się podoba. No i tutaj położyłam też poduszkę i doniczkę, więc tutaj dojdzie kwiatek, tam jest motylek, no mówię, z czasem na pewno tutaj posadzę i więcej, no ale na razie jest jak jest. Póki co pojedziemy po mm, kwiatki. Mogą być w sumie tutaj kilka takich małych, czyli jedna doniczka do uzupełnienia, druga, trzecia. Trzy na pewno kwiatki, ewentualnie jeszcze właśnie te wiszące, ale i tak to teraz wygląda. Nie mamy jeszcze tego dywanu zewnętrznego, planowałam go kupić, ale zobaczymy, czy będzie. I tak mi się bardzo podobał. <laughs> Uważam, że na to, jak tu wcześniej było, to naprawdę zrobiło się tak bardzo, bardzo przytulnie. No podoba mi się. Później właśnie to przestawimy, to będzie basen, także będzie fajnie, super mieć taki kawałek, taki kawałek swojego ogródka, większego tarasu, czyli raz, dwa, trzy, cztery i ewentualnie pięć, sześć małych kwiatków i dokończymy sobie potem, ale i tak już jest bardzo ładnie. Ślicznie.
Ale ten kącik mi się podoba, jest tak ładnie, przytulnie i z tym żółwikiem na ślicznie. Popodlewane, dlatego jest tak mokro, no ale wygląda to uroczo.
Wow.
No żabkę z Melusią kupiłyśmy. Ładna?
No.
<laughs> Może obejrzeć, tak?
Ja nie wyciągnę.
I Melunia ją wsadzała tutaj, prawda?
Mhm.
I tutaj piękne słoneczniki. To by było już na tyle w tym filmie ze zmianami w ogrodzie. Dajcie znać, czy wasze ogrody, tarasy, balkony gotowe. Ja Wam dziękuję za